Gdzie jest kurwa moje trzysta baniek? Teraz sobie kurwa kopiesz grób. Dobra, bo wyjebało płyn.
Sztuka nie uznaje kompromisu.
Którędy?
Wszędy. Dobra, otwórz maskę.
Nie pierdol, że się linka zerwała.
No otwórz ją. Co?
Ja pierdolę.
Co ty
Dobra. O, para leci, leci para.
Dawaj.
Jeszcze jak? Fajnie jest, jest fajnie, jest fajnie.
I czekamy na hol, bo B M K się zje.
Jeszcze jak? Nie, co tylko. Uff. Ciepełko. Powiem wam szczerze, samochód bez ogrzewania zimą, nie wiem ile jest, chyba z minus siedem, minus osiem, jest w środku zimny. Mały poradnik, jak powinno wyglądać holowanie. Tak, zupełnie przy okazji. Pamiętajcie zawsze o tym, żeby ten z tyłu e, zwalniał e, ten pojazd, który go holuje. Dlaczego? Dlatego, żeby napinał cały czas linę. Unikamy wtedy szarpnięć.
Proszę bardzo, lina cały czas napięta.
Tak, lina nie może, nie może, że tak powiem, wiotczeć. Musi być cały czas naprężona i to jest zadanie tego z tyłu. Oczywiście ten z przodu też musi wiedzieć, o co chodzi, bo no jakby za mocno zahamował, to my teraz na zgaszonym silniku nie mamy tak dobrych hamulców i dlatego właśnie ja trzymam rękę cały czas na ręcznym, bo to też jest mój hamulec mechaniczny, który w tym przypadku nie zawiedzie. Noga w pogotowiu tu na hamulcu. O, i teraz ja go zwalniam, bo się lina lekko luzuje, bo zbliżamy się do łuku. Dajcie znać, czy chcecie jakiś poradnik właśnie odnośnie holowania. O, i teraz ja napinam linę. Zobaczcie.
Proszę bardzo.
Dojeżdżamy do ronda.
Samochód z przodu w ogóle nie pokazuje świateł stopu.
Tak.
Każdy kierowca wie, co ma robić. Przód ciągnie, tył hamuje.
Dokładnie. Zobaczcie, jak mocno zwalniamy, a ja cały czas mam linę naprężoną. I teraz dbam o to, żeby nie łapać dużych skosów.
Nie mam też wspomagania w tym momencie. No, pod górkę nie musimy się martwić, za chwilę będziemy zjeżdżali z górki. I też zobaczycie, że ja nawet celowo Wam pokażę, co się dzieje, jak lina będzie, jak lina będzie się robiła mniej naprężona. O, zobaczcie, już, już nam spada. Ja muszę hamować i teraz delikatnie to dozuję, żeby właśnie, żeby właśnie nie, nie była luźna. O, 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 o.
Należy odpowiednio spowalniać pojazd, który nas holuje. Nie gwałtownie, bo może to skutkować zerwaniem liny, co też jest niebezpieczne.
Dokładnie. No i wtedy jak dostaniemy, tak, bo jak dostaniemy tym metalowym elementem, który potrafi przebić szybę, o tym fajnie yy, mówiła TERENWIZJA. Polecam ten odcinek. Nie pamiętam nazwy dokładnie, ale podlinkuję Wam to. Co się dzieje, jak jest, jak zerwie się po prostu lina. Oni to na kinetyku pokazywali. I no widać, z jaką siłą przebija przed nią szybę. Taki metalowy element na końcu liny. To wtedy bardzo duże naprężenie. Pomyślcie, jakie musi być naprężenie liny, jak, jak to strzela. Oczywiście tutaj myślę, że nic takiego by się nie wydarzyło, chociaż te linki też są takie na dwa razy. Przedłużyliśmy lekko ten hol, żeby nie było tutaj problemu z tym, że nieodpowiednio zareaguje, bo widziałem dosłownie nad maską zderzak, więc zesztukowaliśmy dwie linki. No i tak jedziemy, no nie mamy daleko, więc nie powinno być problemu.
Lina do holowania samochodu osobowego przez samochód osobowy powinna mieć od trzech do sześciu metrów i tutaj wydłużyliśmy ją w taki sposób, żeby miała te sześć metrów, ponieważ przy ograniczonych hamulcach e, chodzi po prostu o to, żeby samochód, który wyprzedzałby cały zestaw, żeby nie wjechał pomiędzy.
Tak. No ja nie wiem, czy ona ma pełne sześć. No.
Dlatego lina ma mieć maks sześć metrów, żeby ktoś się między nas nie wcisnął, ale nie zalecamy krótszego holu ze względu na to, że jest to zbyt blisko i jakakolwiek reakcja, być może gwałtowna kierowcy, który holuje i przestraszy się czegoś, mogłaby skutkować kolizją w tył samochodu holującego.
Ja nie dopuszczam do tego, żeby nawet tak długa lina dotknęła w ogóle asfaltu. Cały czas jest naprężona. To jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. No bo te szarpnięcia właśnie, o, szarpnięcia zerwą linę. Jak to jest równo przyłożona siła, to to jest naprawdę mocne.
Zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie mnóstwo błędów można popełnić, a skutki są często nieprzewidziane przez niedoświadczonych kierowców, a doświadczeni potrafią zachować zasady bezpieczeństwa tak, żeby to wszystko miało, krótko mówiąc, ręce i nogi.
Kontrola prędkości za czterysta metrów.
O. Ja myślę w ogóle, że mm, Jak już ten bardziej doświadczony powinien być w samochodzie holowanym mimo wszystko, ze względu na to, że nie ma ani silnika, ani wiesz, w tym przypadku ja odpaliłem silnik, bo widzę, że spadła temperatura, że mieć już w mieście wspomaganie. No musicie po prostu rozróżnić, jak silnik nie odpala, no to sobie na to nie możecie pozwolić, ale zobaczcie, ja się tutaj zatrzymuję, o, i zwalniam samochód przede mną.
Samochód z przodu dotknął hamulca tylko i wyłącznie.
Pokazał światła, no. O, nawet.
Lina cały czas naprężona, jesteśmy ciut pod góreczkę.
O, ja, ja puściłem teraz wszystko, bo tak, jest lekko pod górkę, więc on teraz tylko puści hamulec, bo tam jest automat i, i pojedzie bezproblemowo. I dajcie znać, czy chcecie taki, taki odcinek o holowaniu, może o jakichś innych zasadach bezpieczeństwa, czego nie wiecie, co mamy przetestować, czego się boicie właśnie może sami sprawdzić ze względu na brak doświadczenia z czymś takim. Tutaj akurat jesteśmy w gronie kierowców, którzy trochę jeżdżą, trochę mają sytuacji takich powiedzmy życiowych. Jeździmy starymi samochodami głównie, więc, więc awarie też nam nie są obce. Ruszamy, możesz pokazać.
Proszę bardzo, zielone.
O. No i płynnie sobie jedziemy. O, zobaczcie, ostry zakręt i tak, ja nadstawiam tutaj przód, żeby nie łapać skosa dziewięćdziesiąt stopni.
Proszę bardzo.
No. No dobra, to tyle.
To tyle.
Miał być odcinek, miał być naprawdę fajny odcinek o E trzydzieści dziewięć, musimy ją naprawić, żeby zrobić. I czekajcie na niego, bo, bo będzie warto na pewno. Dawajcie suba na kanale, spersonalizujcie sobie powiadomienia, klikając w dzwoneczek. Zostawcie komentarz pod tym filmem. Właśnie, co byście chcieli, żeby było nagrane. Pomysł jest na ten odcinek już zaklepany, więc za trzy dziewięć, więc myślę, że, że będzie fajny, naprawdę. No dobra, kończymy. Na razie. Cześć.